Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkich użytkowników iOSa, a użytkowników Androida tylko witam, ponieważ będę opowiadał o iOSie. Czy wiecie, że koło mojego domu ciągle ktoś jeździ rozpierdoloną starą Hondą Civic sportową z urwanym tłumikiem? Czy wiecie, że od niedawna użytkownicy iOSa mogą sobie ustawić jako swojego wirtualnego asystenta samego Rajesha? To znaczy nie Rajesha, ale Siri, ale ta Siri mówi męskim głosem i z hinduskim akcentem i zachowuje się zupełnie jak Rajesh. Teraz akurat musi przelatywać helikopter, jak zacząłem nagrywać, ale nie leciał cały dzień. Pewnie jeszcze w trakcie zacznie padać deszcz. Teraz pokażę wam, o co chodzi z tym Rajeshem. Kurwa, po prostu nie dam rady. Pokażę wam, o co chodzi z Rajeshem. Wykorzystam do tego zegarek, ponieważ go mam. Tak, to jest mój. A poza tym, jak mam wam pokazać na telefonie, jak nim nagrywam? Jesteście gotowi? Uwaga. Hey Siri, how you doing?
Hi there, I'm pretty good. Thanks.
Mnie nie zapytał. Hey Siri, what's your favorite color?
Software doesn't usually get to choose one, but I'll say ruby red. What's yours?
Pink.
Pink, the calmest color of them all.
The calmest color of them all. A Civic kurwa wraca. No jedź! Już jakiś inny motocykl. Przejdźmy dalej. Hey Siri, what's the airspeed velocity of an unladen swallow?
Assuming a spherical swallow in a vacuum. Forget it.
Forget it. Spherical swallow, czyli idealnie okrągła jaskółka, idealnie kulista w próżni, tak jak w zadaniach z fizyki zawsze się to <laughs> robiło na obiektach idealnie okrągłych w próżni. Ale nie tak miał odpowiedzieć. Wcześniej odpowiadał trochę inaczej, więc zapytajmy jeszcze raz. Hey Siri. Hey Siri.
No już nie odpowiada. Hey Siri, what's the airspeed velocity of an unladen swallow?
About twenty-five miles per hour for a European swallow. You have to know these things when you're a virtual assistant, you know.
Wiecie, z jakiego to jest filmu? Jest albo nie powiem wam, odpowiedzcie w komentarzach. Pierwsza osoba, która odpowie prawidłowo, otrzyma tysiąc euro. Nie! Nie dostanie żadnego tysiąc euro ani tysiąc dolarów. Pamiętajcie, że nie ma żadnych nagród pieniężnych od nas. Poza tym, dlaczego mielibyśmy płacić w euro czy w dolarach? Jesteśmy z Polski. Nikt wam nic nie da za darmo w internecie. Nie dajcie się nabrać. Idźmy dalej. Teraz pytanie kluczowe. Czekajcie, bo mi się tu oddychanie włączyło. E, tak, nie będę dzisiaj biegał. E, nigdy nie biegam. Uwaga, pytam teraz kluczowe pytanie. Hey Siri, I have a problem. Object reference not set to an instance of an object.
I didn't get that. Could you try again?
Object reference not set to an instance of an object.
I found this on the web.
W internecie mi poszukał. Hey Siri, I have a screen issue.
I don't understand. Hey Siri, I have a screen. I don't know what you mean by, Hey Siri, I have a screen. I don't know what you mean by, Hey Siri, I have a screen.
Zapętlił się sam sobą, bidulek. I have a problem. Object reference not set to an instance of an object and I need a solution ASAP.
Here's what I found.
Tak będzie teraz mi cały czas szukał w necie. No cóż, to tyle. Mm, serdecznie <laughs> dziękuję i, i pozdrawiam was wszystkich, znaczy tych, co mają iOSa. A ci, co mają Androida albo coś innego, to nara. Wiecie, że koło mojego domu